Z tej strony XELO i dzisiaj nagrywać kolejny odcinek z Fortnite na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wystąpi Ali Dragon.
Jak zwykle.
Nie jak zwykle, ale co? Zostawiajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli film wam się spodoba, łapki w górę. No i co, bezpośrednio przechodzimy do odcineczka. Chyba możemy na początku bronię przed sejfem, co nie?
No tak, ale wtedy jak już się dostajesz zawsze do sejfu, to wywalasz.
Dobra.
Dobra, pierwsza brońka, to już się tej nie będę zabierać.
Dobra, mam skrzyneczkę.
Super. Aha, bo tu była tyrolka.
Co ty odwaliłeś?
No bo nie wiedziałem, że to jest tyrolka i ja myślałem, że to jest ten sznurek od tego balonu.
Aha.
Bo to są sznurki właśnie.
Ten geniusz się biały.
Dla naszych filmów to Ali troluje.
Typowy komentarz dla nas to Ali troluje.
Tak, jak jest zawsze, zawsze troluje na jakimś odcinku. Choćby z ten. Wszystkie mityczne bronie z tych challenge, czy jakoś tak.
Macie też, polecam do Aliego kanału.
Mam klucz, mam klucz, mam klucz, mam klucz, mam klucz.
To jeszcze drugi. Macie też Aliego kanał w opisie.
Nie, to trzeba jeden.
Polecam też jego kanał, bo Ali nagrywa tam, nie wiem, co tam były te dwa pierwsze filmy, nie wiem, co to w ogóle było, ale przeważnie Ali będzie teraz miał content ciekawostki, więc zapraszam również na kanał Aliego.
Tak. Tak. Wbijać, bo jak nie, to was znajdę, wiem gdzie mieszkacie, w sensie będę wiedzieć.
I Pantera jest tutaj. I Pantera jest tutaj, ona ma mitycznego PM-a.
Co? Mityczne, nie, złotego.
No złotego. I ona jest tutaj, a nie gdzieś na chromatycznej.
Kurde, zmyli mi się. Dobra, gdzie jest ten safe? Ten?
No, a ty masz klucze?
No mam klucza, jeden klucz.
Ile? Właśnie, trzeba dwa.
A to nie lepiej zrobić challenge, że wszystko co z kluczy?
Nie.
Okej.
Jest, przecież jest na miniaturce Safe Challenge. Ali troluje widzowie zawsze.
Dobra, widzowie, mam taki pomysł, bo safe może być gdzieś tutaj.
Klucz jest drugi jeszcze potrzebny, geniuszu.
Nieprawda, nie do każdego.
Do każdego.
Nie, są safe z jednym.
Napiszcie Ali geniusz.
No nie, widzowie, widzowie, widzowie.
Gdzie ty lecisz?
Dobra, to ja już zaczynam bić. O nie, ona się rusza. Stój tu, lamo.
My to w ogóle poszukiwamy kluczy.
Żeby otworzyć
Safe.
safe.
Bo nie da się tak grać bez safe'u. To już to 51 jest graczy, chłopie.
Ta lama już
Z lamy wypadają klucze, widzowie?
umiera. Widzowie, szukamy kluczy, dlatego że klucze są w skrzynce. To no.
Dobra, czekaj, tutaj wejdę. Oj, typa mam.
Nie. Jestem.
Już myślałem, że klucz. Gdzie ten typ?
Typ został właśnie walony. Jeden na drugiego.
Dobra, dawaj szybko, musimy znaleźć ten klucz.
Ty, właśnie typ może mieć klucz, co nie?
Przeżyjesz to?
Leży.
Mają klucze?
Nie.
Kurde no.
Klucza nie ma, ale kokosy są. Chcesz kokosa?
No, myślałem, że mam klucz. Jeszcze jest jedna szansa tutaj.
Już szukam. No, szans mamy akurat mało. Dzisiaj sejf to znalazłem.
Nie ma.
Dwa klucze.
Jest! Dwa! Dobra, bierz, ja to biorę i gdzie idziemy?
Do sejfu tamtego.
Weź zaznacz to. A dobra. Czekaj, tutaj też chyba jest save.
Tu jest.
A nie, tutaj nie ma, myślałem.
Będę na wilku szybciej.
I gdzie to jest? Gdzie jest ta tyrolka głupia?
Albo i nie. Tu jest, zaznaczyłem.
Tyrolka.
Jestem na górze.
Ja nie lubię szukać tej tyrolki.
Aha, bo ty mi zabrałeś klucz. Już chciałem otwierać.
No kurde, no bo ja mam problem z wejściem.
Ma rację.
Ali nie troluje gierki, tylko ma rację. Piszcie w komentarzach.
Widzisz, tu masz pana pierożka z jednym zamkiem, który ja otworzę, bo ja mam jeden klucz.
Ej, no serio.
Dziękuję.
Co jest? Ja nie wiedziałem, że są takie malutkie te sejfiki. Co jest? Ale przez to mogę sobie powiększyć szansę.
Tu masz penał, proszę.
Weź pierożek się uspokój tutaj. No co ty robisz?
<laughs> Pierożek, uciekaj. Ty bambiku ze sklepu, uciekaj stąd, no.
Dobra, da się jakoś to ugrać. No bo ty mi zasłaniasz. No co za robi?
<laughs> Pierożek.
Robisz? Dobra, chodź stąd.
Czekaj, egzekucja pierożka. Egzekucja pierożka. O, wyszedł, wyszedł, wyszedł.
No. Dobra. Czekaj, wyszedł?
Ale tutaj się nie opłacało przychodzić, nic tu nie ma.
Dobra, chodź. Tylko powiem zostanie.
Czyli jak trudno miałeś, tak nadal masz. Kumalalo.
Nie. Czekaj, gdzie są typy? Jesteśmy w strefie. Dobra, wiecie co? Patrzcie na to. Patrzcie, co ja teraz robię, widzowie. Otwieram oficjalnie sejfik.
Widzowie. Jednak do tytułu trzeba dopisać tylko loot z tych.
Ale to też się gościu liczy jako safe.
Wiem. Tylko loot otwierany kluczem challenge.
Ale to też jest safe.
Tak, taki mini safe.
Ty to kupiłeś?
Nie, w sensie to jest z sejfu, możesz brać na legalnie, bo ja sobie kupiłem ten.
Dobra. Czekaj, gdzie? Czekaj, top 15 w ogóle jest. Myślałem, że to jest jakiś safe, a nie ma. Dobra, lecimy. Lecimy na typów.
Jak może... O, widzisz, pamiętasz jak mówię... Dobra, to zostanę na swoje ciekawostki. Nie patrz w górę, nie patrz w górę. Albo nie, patrz w górę. Tam są wyrwy.
No i co z tego?
Mówiłem ci, bo to szczeliny i coś może być z tym. Zawsze... Jako że wiemy, co się dzieje, gdy są szczeliny na niebie. Przygotujcie się na coś.
Chodź tutaj. W ogóle moim zdaniem ten event będzie potężny.
Typy, typy.
Tutaj chodź. Gdzie ty lecisz?
Tak. Widzowie, mamy problem, gdyż pierwszy save się nie nagrał i można by powiedzieć, że wszystko poszło gdzieś, ale nie, po prostu wybaczcie, ale nie nagrywał się nam pierwszy save.
No. Czekaj, bo to są typy. Podjeżdżamy.
Możemy spróbować. W sensie gadam tak, dlatego że możesz zmontować to w łatwy sposób. Po prostu zamiast jakiegoś klipu dodasz ten najpierw.
Aha.
Ale agresywni są. Oni czarni. I on lata. Ej, on lata, on lata, on lata. On jest na balonie.
Dobra.
Nie radziłbym, nie radziłbym. Chodź. Chodź szybko tutaj.
Czekaj, czekaj. Gdzie? Jeszcze mamy z dołu.
Chodź na górę balonu.
Czekaj, ja strzelam do typa na dole. Podjeżdżam typa na dole.
Też podjeżdżam. Widzę typa, mam go. Tu jest.
Leży. Dobra, nie rozdzielaj się, chodź.
Mam typa aura.
Chodź tutaj.
Leży.
No dobra. Chcę ci pomóc?
Uważaj, bo ten typ cały czas spami u góry.
Dobra, idę cię ratować.
Nie musisz mnie ratować, tylko tego typa zdegradować. Czy jak to się mówi?
Wyeliminować.
To. Siema.
Masz typa?
Ej, bo ten typ tu jest.
Gdzie?
Ten typ tu jest, on u góry.
A, dobra. Ej, mnie...
On tylko na nas czeka.
Ej, to mnie nie chce stentegować, co jest?
Podjeżdżam. Leży jeden.
A tam jest dwóch?
No. Tu jeden już leży.
Dobra, widzę drugiego. Dobra, czekaj.
Kurde, mój aim jest doskonały dosłownie.
Dobra, dostał, leży.
Dobra.
Moje jest świetny.
Zabiliśmy jakiegoś Nexus.
<laughs>
Ty, na dole jest ten lód z niego. A nie, bo to jest...
Dobra, walić ten lód.
No właśnie, bo to nie jest safe, kurde. A chciałem sobie wziąć.
Dobra, chodź do strefy. Co jest? Ale mnie zlagowało. Weź, bo mnie zlagowało.
Co ci?
Zlagowało mnie i nie mogłem mi do balona wczytać.
Aha. Ty, bo ja jak się uratuję, to umrę, walić.
No, nie no.
Drugie miejsce.
Ale gdybym wtedy nie spadł z tego.
Kurde.
Kurde. No to mogło być tak pięknie.
No to Fortnite nagry... Ej, ja zgłaszam błąd. Ja zgłaszam błąd.
Fortnite. Fortnite, nie psujcie gry ludziom.
<laughs> Tak.
Dobra, report dla Fortnite'a. Tutaj Fortnite zrobił błąd, nie ja.
Czekaj.
Dobra, jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczkiem.